Aby go tutaj nie było.
A, fuck! Bije mnie! Siemano, z tej strony Blow, prawie przywitania jak u Lecha Rocha Pawlaka i dzisiaj jest ze mną Mandzio na Survival Gamesie, przywitaj się.
5 sekund. Cześć.
No, dobra, zaraz wam wszystko wyjaśnimy, taktykę już mamy opracowaną, lecimy przez ten mostek, o, pod mostkiem.
I wszyscy tam będą biec!
Dobra. Kurczę już.
Już patrz, jeden biegnie, golas, niedobry.
Dobra, ja z drugiej strony.
My od razu biegniemy na maszt, bo on pobiegnie tam na dół, będzie miał toporek i znowu nas rozwali.
Dobra, to ty... Nie, poczekaj, ja tu jestem. Może będę pierwszy przed nim, chociaż wątpię.
Spyman 1, 2, 3, 4 to jest obecnie nasz największy wróg publiczny.
Tam, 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 tam.
Czemu on ma różowe stringi?
<laughs> Miałem to samo powiedzieć, że dobrego skina ma.
<laughs> Spymanie, zniszczę cię, mój największy przeciwniku.
Nie, ale dawaj, dawaj, biegniemy po niego, co będziemy tam.
Biegniemy po niego, może tym razem mu się nie trafi miecz.
Albo siekierka, albo toporek, albo cokolwiek. Już jesteś?
Mam miecz, mam toporek jego, nie zdążył wziąć.
Bij go.
La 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 la, masz pecha, koleś. <laughs>
<laughs> Jest, dobra, chodź na górę.
Masz miecz. Masz.
Ale chodź na górę!
Już biegnę. Nie no, mamy, teraz to już na spokojnie jakiś sprint blow, teraz już luzik jesteśmy tutaj.
Tak, wszyscy już wbij na górę.
Posadzeni.
Wzięli itemki. Dobra, wbijaj tam na górę, ja cię osłaniam. Bo umówiliśmy się...
O, tutaj skrzynka. Tutaj skrzynka.
Aha. Umówiliśmy się przed odcinkiem, że tak robimy, że ja idę pod pokład, po skrzynkę, a Mandzio idzie na samą górę, ale jednak tak nie robimy.
Ale nam wyszło to, jak zawsze. O, drabinka.
Tak, też TexturePack, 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 bo ostatnio ten Fightfulowy nie był kompatybilny z najnowszą wersją Minecrafta i dzisiaj go zupdate'owałem. Linka do nowego teksturpaka macie w opisie, więc możecie sobie pobrać. Też postaram się już tak nie scrollować ciągle, bo wiem, że to przeszkadza. No, gdzie ty jesteś, Mandziu?
Zła drabinka. <laughs> Zła drabinka. Stąd nie wejdę tam po tą skrzynkę się okazało.
Gdzie ty jesteś?
O tutaj schodzę, wszedłem po drabince, okazało się, lol, jednak zła drabinka.
Ale ja już byłem tam, była siekierka i chlebek. Chcesz siekierkę czy coś?
Nie, ja też mam siekierkę.
Mhm, to dobrze.
Drugą.
A czemu ty mi dałeś miecz, tak z ciekawości?
Żebyś bił.
Dobra, to lecimy. O, masz wędkę. A wędka to naprawdę jest dobra broń, bo dzisiaj widzieliśmy ją w akcji.
Tak.
Gościu po prostu z wędki ciągle napierniczał i wszyscy od niego uciekali. <laughs> Tak.
<laughs> Ej, ej, to nie jest fajne. Oni tam mają dobre sety. I raz je wzięli! Okej, nieważne. Nieważne.
Co do tej mapki, to jest czwórka, jest to autorska mapka taka chyba tylko pod tą serwerownię.
Tak. Tak. Patrz, patrz, patrz.
No i gramy tutaj chyba drugi, trzeci raz.
Tutaj jest coś innego.
Okej.
Ja bym tutaj chciał być.
A, nie da się rozbić. Mandzio, chodźmy na shifcie, na shifcie, Mandzio.
No okej.
Na shifcie idzie ktoś, idzie ktoś.
U kurwa, jest tutaj koleś, ma miecz. Gdzie ty jesteś, Blow?
Na shifcie. Niech cię bije, a ja pod...
Czekaj. Dawaj na ring. Dawaj na ring! Zniszczę cię! Tak! O!
Będzie nam oddawał rzeczy.
<laughs> Tak jak widzowie.
Patrz, już oddaje rzeczy.
Dawaj więcej. Ja chcę wszystko.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Wszystko!
No chodź tu.
Oddawaj dla swojego własnego do... O ty kurwo.
O, jak pięknie. O, jak do...
Ładnie się z niego posypa.
Ups, uważaj!
Ups! Ups! Wracamy na statek.
Chodź, tam są łódki, łódki, łódki są, łódki są.
Statek, statek. Łódki?
Na łódki, dawaj.
Dziękuję za łódkę.
No.
No naprawdę, tutaj byli kolesie w tych łódkach.
Dawaj, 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 ja płynę.
Ej, ej, patrz jakie tutaj... Ja nie mam łódki. I koleś mnie goni.
Już idę do ciebie, poczekaj, poczekaj, już ci pomagam.
Uciekaj, ciebie też goni.
No co to jest?
No i nasze tematy do omówienia. Zatem tak, żeby prezentować nasz multitasking. Rozwaliłeś łódkę. No dobra, rozwaliliśmy kolejnego.
Jest. Uważaj, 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 no!
Kurde, to był zły pomysł!
Fuck, ja mam jedno serduszko!
Ja mam 3,5. Łódka! Wskakuj!
Ja pierwszy. O fuck! Nie mogę nawrócić!
Nie!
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 Fuck. Dobra, myślę, że jeszcze kolejny gameplay zaraz wam tu zarzuci. <laughs> Witajcie z powrotem, znowu jest ze mną Mandzio. Dobra, zaraz wam opowiemy tutaj o akcji. Dobra, lecimy, lecimy, Mandzio. Za ciebie, za ciebie.
U mnie będą te wszystkie twoje powitania, obiecuję. <laughs>
Dzięki, Mandzio. Gdzie ty jesteś?
Poszedłem to przed siebie.
Okej, za siebie, już cię widzę, widzę, chodź.
Chodź, Blow. Blow, oni tam się biją, chodź. Możemy iść na spokojnie, na spacerku. Wcale na tym serwerze nie ma 40 jeszcze innych graczy.
What? Jest 40 graczy?
Tak, witamy na serwerze SG.
Okej. Powiem wam szczerze, że myśleliśmy, że to będzie ta mapa ta sama co poprzednio. Jednak okazało się po wejściu na tą arenę, że to w ogóle jest zupełnie coś innego. Takie what the fuck? No ale okej. Co nie, Mandziu?
Tak, zgadzam się z tobą zupełnie. O, skrzynka!
Skrzynka, skrzynka, skrzynka.
Miecz, ty bierz sobie łuk.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Nie ma za co.
Ale nie, dobra, będę ich straszył tak. No, podejdź, podejdź.
No, no, podejdź. O mój Boże, on ma łuk, uciekam.
Okej. Teraz nie sprintujmy, mam taką propozycję.
Tak. Lawa.
Lawa.
Lawa. A ty miałeś coś tam mówić, to mów.
Tak, poczekaj, ja sobie to przyciszę w ogóle. 100 tysięcy widzów, bo za niedługo będę miał 100 tysięcy widzów, za co bardzo wam dziękuję. Za każdą subskrypcję i nie mam w ogóle pomysłu, co by dla was przygotować. Jeśli macie jakiś pomysł, to po prostu zaproponujcie mi w komentarzu. Był taki jeden pomysł, myślę, że ciekawy, z tapetą.
Z waszymi zdjęciami i no. Ale może macie jeszcze coś lepszego, więc proponujcie, proponujcie. Może jakiś konkurs, coś tam, coś tam.
I najlepiej, żeby to nie był taki pomysł, że po jego realizacji Blow będzie martwy przez miesiąc.
Czemu?
Typu na przykład, <laughs> no nie wiem, na przykład live 48-godzinny, czy coś w tym stylu.
Aha. Aha, no tak. O, tam jest kurczak. Cinnamon Challenge nie dorobił. Wykluczone.
<laughs> Zabijesz się przy tym. Masz.
Nie powiem wam szczerze, że po zobaczeniu po prostu tych wszystkich reakcji, to odechcewa mi się, naprawdę.
Blow. Mięsko ci rzuciłem tutaj.
Ja mam już mięsko, po co mi mięsko kolejne?
Masz więcej mięska.
Mam jajeczko, ile masz mięsek? Bo ja mam dwa te mięsko te.
Ja mam 6 pork chopów.
Proszę, proszę cię, nie szpanuj. Tam ktoś jest, na shifcie, chodź, na shifcie, poczekaj. Widział mnie, widział mnie, widział mnie, idzie, idzie, idzie. Weź go tam zniszcz, zniszcz go, dobra.
Ale on ma dobrą zbroję.
Chodź, no zabijemy go, dawaj. Bo on ma siekierę.
I miecz. Mam 3 serduszka!
No bij go, Mandzio! No bij go!
Dobra, spadł. Mam mało już życia. Czekaj, mi się musi trochę wyregenerować, bo on mnie na 2 hity ma.
Jezu, Mandzio, zlamiłeś. O, skrzynka, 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 skrzynka.
LOL?
Poczekaj, ja do skrzynki idę.
Czekaj, bo on ma zapalniczkę i miecz.
Poczekaj, ja do skrzynki.
Idź do skrzynki, zostawmy go.
I mięsko.
On ma zbyt dobrą zbroję.
Okej, ale mógłbyś mi dać miecz, bo z tego co ja widzę, jak ty tu wojujesz, to po prostu nie chce mi się grać.
Miałem półtora serduszka. On idzie za tobą.
Idzie! No bij go!
Jest! Okej.
Zajebiście się rozsypał. Przepraszam za wulgaryzmy.
Masz. Masz.
Masz jakąś zbroję, coś ci dać, bo ja mam tu dużo rzeczy.
Nie, ja mam wszystko, czego potrzebuję. Czyli zbroję żelazną, tak.
No dobra. Na pewno, żeby nie było później blow, blow, <laughs> jak mogłeś, czemu tak po prostu żebrzesz na Mandziu?
<laughs> O właśnie, o Mandziu mowa, to ja sobie zmieniłem konto na YouTube.
Nie, bo później tak. Tak, zapraszamy.
Tak.
X Mandzio, teraz już nie będę mógł śpiewać Mandzio Craft.
No, ale możesz sobie śpiewać Mandzio Craft, a w zasadzie X Mandzio.
No, zawsze jak śpiewam Mandzio Craft, to wtedy Mandzio się odzywa i mówi, ale to już X Mandzio.
<laughs> Jeszcze takim głosem całkowicie bez emocji, takim mandziowatym.
Tak, i ja... No, takie, ale to...
Najlepiej.
No, też ankieta, takie podsumowanie ankiety, ponieważ było bardzo dużo głosów, za każdy wam dziękuję, ponieważ dzięki temu będę mógł także wybrać serię, którą tak będę częściej wrzucał, bo tam nie dodałem w tym vlogu. I zgadnij, Mandziu, która seria tak najczęściej była wybierana z tych wszystkich, tych.
Myślę, że audiologii. <laughs> Kwadratowa masakra.
Kwadratowa masakra była druga, a pierwsza by...
Herobrine.
Tak, dokładnie tak. No i co do Herobrine'a, to teraz mam taką zagwozdkę, ponieważ chciałbym nagrać Slendermana na ten kanał, nie tworzyć już nowych i w ogóle. Po prostu jeden epizod, co nie? I nie wiem, czy kręcić go w ogóle, czy odpuścić sobie, bo nie chcę też komentarzy pod tytułem Blow, jak mogłeś nagrać coś innego niż Minecraft na kanał?
Skrzynka.
No, nie wiem, naprawdę. Myślę, że się...
Dwa flinty i ogólnie nic ciekawego tutaj nie było.
A, fuck! Bije mnie!
Już, już.
No!
Naprawdę? No on miał łuk! On ma twój łuk. Nie. Nie. On ma jedno serduszko. Nie.
Dobra, <laughs> myślę, że tak failowo zakończymy. Zginąłeś, Mandziu?
Tak, oczywiście. Jakby inaczej, ja bym nie zginął.
No. Tak.
<laughs>
No, więc wypowiedzcie się co do tego Slendermana. Nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. To tyle, tak?
Tak.
Jeszcze skomentujcie jakieś tam porady. Mam nadzieję, że tym razem już tak nie scrollowałem tych rzeczy, bo wiem, że to bardzo przeszkadza. Ja też jak patrzyłem, to też mi to bardzo przeszkadzało. I też na koniec tam taki dam bonus, walka na wędki. Taka króciutka, no ale taki po prostu, taki bonusik ode mnie. Tak?
Tak.
Tak, tak, tak. Ty musisz mi przytakiwać, Mandziu.
Tak, muszę tobie przytakiwać, bo masz więcej widzów.
No.
<laughs>
Tak, tak, mam, no. Bo to bardzo dużo mi zmienia. No, dobra, więc <laughs> ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No, cześć.
Cześć.